Wstaję rano, kapitalizm. Patrzę w lewo, kapitalizm. Patrzę w prawo, kapitalizm. Idę do kuchni. Moja dziewczyna przesuwa po podłodze jakieś ciężkie kartony. Kochanioniu, mówię do niej, nie kupiłaś chyba znów czegoś, co nam nie jest potrzebne? Nie, odpowiada. Nie, nie, nie. Idę do przedpokoju, jest cały zastawiony zmywarkami do naczyń. Moja dziewczyna kupiła trzy sześciopaki zmywarek do naczyń. W promocji. Kapitalizm. Jest wieczór. Kapitalistyczny wieczór. Siedzę w przedpokoju w kartonie po zmywarce do naczyń. Piję piwo. Chyba ósme albo osiemnaste. Przychodzi do mnie pies. Fuj, mówię do niego. Moja dziewczyna wydała dwadzieścia tysięcy złotych na zmywarki do naczyń. Jesteśmy bankrutami. Pies nie odpowiada. Kapitalizm. Fujwsku, mówię. Powiedz jedno słowo. Jedno słowo przed kamerami, a będziemy bogaci. Pies nie odpowiada. Kapitalizm. Fuj, was gadający pies. Mówię. Nic. Kapitalizm. Rano szukam pracy. Kapitalizm. Czytam w gazecie, że biznesmeni szukają pomysłów na biznes. Wiadomo, kapitalizm. Dzwonię, umawiam się, idę do nich. Mój pomysł jest prosty, proszę państwa, mówię biznesmenom. Robimy obrusy, ale takie, że można je też nosić. W różnych, wiecie, kolorach, tkaninach, dopasowane do ciała, kończyn, wzrostu. Czyli po prostu ubrania, odpowiadają biznesmeni. No tak, ale z obrusów. Genialne, witamy w naszym zespole. Kapitalizm. Siedzę w pracy. Kapitalizm. Wyzysk. Pracuję. Szyję ubrania z obrusów do siedemnastej. Wtedy kończę. Wstaję, chcę już wyjść. Gdzie moja kurtka? Pytam. Sprzedaliśmy ją, mówią biznesmeni. Sprzedaliśmy twoją kurtkę. Jak to sprzedaliście? Tak to. Kapitalizm. Kapitalizm? Kapitalizm.